Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie książka kompletnie inna od takiej, której poświęciliśmy poprzedni vlog. No naprawdę kompletnie, kompletnie inna. I myślę, że będzie to gratka dla fanów literatury pięknej. Ta książka co prawda jest już fizycznie obecna u mojej mamy, więc ja tutaj wkleję gdzieś jej okładkę. No i króciutko opowiem Wam, jakie ona na mnie uczyniła wrażenie. Valerie Perrin, Zapomniane niedziele.
To, kochani, historia, którą opowiada nam główna bohaterka, dwudziestojednoletnia Justine Naish, która jest opiekunką w domu pogodnej starości, tak pięknie i malowniczo zwanym Pod Hortensjami. Często spędza nadgodziny, wysłuchując różnych właśnie historii osób starszych i postanawia w takim pięknym niebieskim zeszycie opisać historię Helen, którą tam poznała i z którą dosyć mocno się zżyła. Sama Justine natomiast jest wychowywana przez dziadków, mieszka właśnie z nimi, ze swoim kuzynem Julesem, a jej historia życia jest bardzo przykra, ponieważ rodzice jej i rodzice Julesa, a więc dwie pary małżeńskie pochodzące z dwóch bliźniaków, którzy się ożenili, niestety mieli wspólny wypadek samochodowy. Wszyscy zginęli na miejscu w jednym samochodzie, gdy właśnie ta Justine i Jules byli jeszcze mali. I kochani, w tej książce praktycznie cały czas przeplatają nam się te dwie historie życiowe, bo z jednej strony właśnie tą opisywaną historię Helen poznajemy, a z drugiej tą jakby bieżącą, aktualną historię naszej Justine. A tymczasem w domu pogodnej starości dzieje się coś szalonego, ponieważ jakiś dziwny żartowniś robi kawały i dzwoni zazwyczaj w sobotę do członków rodzin niektórych z pensjonariuszy, powiadamiając ich, że oni zmarli. Prawda jest taka, że oni wcale nie zmarli, ale oczywiście wtedy w najbliższą niedzielę przyjeżdża cała rodzina zazwyczaj, no i ci pensjonariusze ożywają, wiecie, po prostu rozkwitają, bardzo się cieszą. I to chodzi właśnie o takich ludzi, o których po prostu zapomnieli najbliżsi i przestali ich odwiedzać, i stąd właśnie tytuł tej powieści Zapomniane niedziele. No ale w związku z tym, że grasuje w tym domu spokojnej starości taki właśnie niby żartowniś, to oczywiście policja rozpoczyna śledztwo. I kochani, przy okazji właśnie jednego z takich przesłuchań nasza opiekunka Justine dowiaduje się, że wypadek samochodowy jej rodziców nie był jakimś takim zwykłym wypadkiem, że nie wszystko było tam klarowne i czyste i że również właśnie w tym przypadku toczyło się śledztwo. Próbuje ona dowiedzieć się więc trochę więcej na temat przeszłości swoich rodziców, ale niestety dziadkowie milczą jak głazy i nie chcą nic na ten temat opowiadać. No i kochani, jeśli chodzi o tą historię Helen, to mogę Wam powiedzieć, ponieważ zanim rozpocznie się tak naprawdę prawdziwa powieść, to tu się dosyć dużo rzeczy na początku dzieje. I na przykład ta Helen, słuchajcie, oczywiście tutaj jest już starszą babcią, wspomina nam swoje życie jako młodej dziewczynki, która nie umiała ani czytać, ani pisać i była z tego powodu bardzo nieszczęśliwa i bardzo zła. I pewnego dnia zauważył to starszy młodzieniec, jak ona nieskładnie próbuje uczyć się po lekcjach, jak już wszyscy nauczyciele i uczniowie wychodzą ze szkoły, I oferuje jej taką pomoc, że nauczy ją czytać, ale metodą bardzo oryginalną, bo metodą Braille'a. Okazuje się, że chłopiec ma niewidomego ojca i właśnie stąd zna tę metodę czytania i sam również się nią posługuje, ponieważ obawia się, że kiedyś w dorosłym życiu sam naturalnie oślepnie, tak jak jego ojciec. No i tutaj oczywiście zawiera się przyjaźń przepiękna na lata, która przeobraża się w związek uczuciowy. Ten pan nazywa się Julien, on zakochuje się, słuchajcie, w Helen bez pamięci. Jako małżeństwo, kiedy wybucha wojna, zakładają oni bistro. Prowadząc to bistro, postanawiają ukryć pewnego Żyda u siebie w piwnicy, no i to doprowadza do bardzo, bardzo złej całej plątaniny wypadków, ponieważ jak się domyślacie, w czasie wojny za ukrywanie Żyda groziło bardzo, bardzo wiele. Losy Helen i Juliena się po prostu rozplatają. Tymczasem jednocześnie, jeśli chodzi o życie takie teraźniejsze, no to Justine po prostu nadal całą jej pasją jest ta jej praca, spędza w niej bardzo dużo czasu wolnego, także jakby nieodpłatnie. No i poznaje tam właśnie wnuka Helen, czyli Romana. I na tym właściwie muszę Wam zakończyć, jeśli chodzi o fabułę, no bo więcej już bym Wam zabrała przyjemności z czytania, a tak najlepiej po prostu ją zacząć pochłaniać. Więc przejdę teraz już, kochani, krótko do podsumowania. Czy Zapomniane Niedziele uważam za udaną książkę? Zwracam się z pytaniem do tych, którzy czytali jakieś powieści Violet Perrin. Czy, czy Wy też macie takie wrażenie, że ona pisze książki z taką dozą smutku? Że w każdej jest trochę cierpienia? Bo ja mam takie wrażenie, na razie przeczytałam dwie, <laughs> więc niezbyt wiele, ale przypominają mi one taką melancholię z kryminałów szwedzkich. I to jest fajne, bo oczywiście to nie są kryminały, ale ta doza smutku, ta taka szczypta po prostu, no, takiego cierpienia jest obecna w jej książkach i powiem szczerze, taki jest nawet głęboki smutek, także byłam tylko ciekawa Waszej opinii. Kochani, przede wszystkim określiłabym ją przymiotnikiem urocza, ponieważ klimatem, stylem pisania bardzo przypomina życie Violet, no bo jest w sumie tej samej pisarki. Tak naprawdę są tutaj opisane historie dwóch rodzin, ale dwóch rodzin, których łączy to samo, mianowicie miłość, która prowadzi do cierpienia. I mimo że miłość sama w sobie jest piękna i też jest przedstawiana tutaj jako taki no cud życia, coś najważniejszego, co nas spotyka, to właśnie w tej powieści ma ona bardzo taką barwę, słuchajcie, negatywną, bo doprowadza do strasznych, strasznych wypadków zarówno w jednej, jak i w drugiej rodzinie. Czytając tą książkę miałam takie wrażenie, jakby ktoś, słuchajcie, yy, powiedział do mnie: chodź Małgosiu, usiądź tutaj sobie, a ja Ci opowiem pewną piękną historię. Zrób sobie herbatki i posłuchaj. I rzeczywiście Ta książka dla mnie jest takim snuciem opowieści i znowu miałam takie wrażenie, że przypomina mi ona klimatem w czytaniu inną książkę, Była sobie rzeka, Diane Setterfield, którą czytałam jeszcze zanim założyłam tego vloga, więc oczywiście nie mogliście tej mojej recenzji tej książki posłuchać ani zobaczyć. Myślę, że rzadko zdarza się taka książka w literaturze pięknej, która pochłania, jeśli chodzi o historię i która nas bardzo wciąga, a właśnie Valerie Perrin ma ten talent, że ona potrafi od samego początku nas bardzo w tę daną historię, która wcale nie wydaje się jakaś zagmatwana, jest mega prosta, wręcz może czasem banalna i krzywdząco dla książki wydaje nam się ta fabuła, że nic tam się wielkiego nie wydarzy, to jednak właśnie Perrin potrafi nas tak wprowadzić w historię, że automatycznie nas ona intryguje. Yy, Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o historię Helen i Justine, to zastanawiałam się, która podobała mi się bardziej i nie potrafię wybrać, bo w sumie y, historia Helen wydaje mi się dużo bardziej wzruszająca, natomiast y, historia tej naszej Justine wydaje mi się strasznie, strasznie bolesna, a w zasadzie historia członka jej rodziny. Obydwie te ścieżki tych y, rodzin idą w kierunku wielkiego bólu, wielkiego cierpienia i takiego jakby niemożli- takiej niemożliwości zabliźnienia ran, które będą już zawsze w tych osobach, które coś strasznego przeżyły właśnie z powodu miłości. Oryginalny, niezwykle empatyczny, uczuciowy, chwilami poetycki, styl pisania, który dosłownie jest no, taką kwintesencją właśnie tego pojęcia literatura piękna. Co jakiś czas mamy też wszczepione smaczki, ja to tak <laughs> nazywam, ponieważ są tu takie fragmenty króciutkie, a bardzo głębokie rozmów między Justine a jej pensjonariuszami, które pokazują, jak wiele ona ma serca i cierpliwości wobec takich starszych ludzi. I było, kochani, też coś niesamowitego na stronie dokładnie trzysta czternastej, a mianowicie pewna taka zasada obowiązywała w tym domu spokojnej starości, że z racji tego, że te osoby często, wiecie, odchodzą niestety do, powiedzmy to, lepszego świata, to zabroniono tam używać słowa zmarł, zmarła. I okazało się, że pisarka nam pokazuje ustami Justine, jak wspaniale można znaleźć słowo, które oddaje to sam, tą samą treść i tak naprawdę pada tutaj aż dwanaście przykładów określeń, które znaczą właśnie to, że człowiek umiera. Jakie są te dwanaście określeń? Jeżeli chcecie je poznać, to serdecznie zapraszam do przeczytania książki i zwrócenia uwagi na stronę trzysta czternastą. A jeśli chcecie wiedzieć, które sceny wzruszyły mnie najbardziej, to oczywiście było ich wiele, ale szczególnie też pamiętam taką stronę opisaną, czy stronę nie pamiętam numeru, zanotowałam ją sobie, ale pamiętam, że ta scena właśnie ze strony dwieście pięćdziesiątej siódmej gdzieś tam spowodowała, że musiałam na chwilę tę książkę odłożyć i powiedzieć sobie, jak ona to fajnie napisała. No i powiem Wam szczerze, że jak zaczynałam czytać te właśnie zapomniane niedziele, to miałam takie jakieś krótkie wrażenie, że ta Fabuła jest strasznie banalna, że to jest tak prosta, jakaś ckliwa, wiecie, historia o miłości, zupełnie bez sensu. No i okazuje się, że było to mylne wrażenie to pierwsze, bo rzeczywiście ta historia, a właściwie dwie historie są tak naprawdę bardzo głębokie. I cały ich sens i ich piękno i tragizm odkryjecie właśnie idąc przez treść tej książki. Także ostatecznie mogę Wam tylko powiedzieć tak, że jeśli chodzi o literaturę piękną, to ta książka zdecydowanie jest takim klasycznym przykładem tego właśnie rozpowszechnionego pojęcia i dla mnie kojarzy się jak najbardziej ze słowem pięknym, ze sztuką pisania. Jest to uczta, uczta do smakowania, uczta do takiego rozmyślania, ponieważ naprawdę wiele rzeczy, wiele też cytatów ładnych znajdziecie w tej książce, wiele wypowiedzi takich mądrych, naprawdę głębokich, niepustych słów. Ta treść po prostu się gdzieś tam nam, nam w sercu zapisuje. Także tak samo jak i Życie Violet duże też wrażenie na mnie uczyniło, tak również Zapomniane niedziele. I żeby było śmiesznie, czytałam tą książkę praktycznie całą niedzielę. Oczywiście nie skończyłam jej w jeden dzień, ale serdecznie polecam przeczytać ją w niedzielę, bo to też ma taki swój mały, wiecie, klimacik. Także pozdrawiam Was serdecznie, polecam książkę nie tylko fanom literatury pięknej, jako po prostu powieść piękną właśnie na lato. Tam były właśnie takie gorące, parne dni, więc jak najbardziej jak ulał, Dom Spokojnej Starości pod hortensjami otwiera swoje drzwi i zaprasza Was do środka. A ja już się z Wami żegnam, bardzo dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, ściskam mocno i do zobaczenia już niedługo.